Jeżeli dalej nie wiecie, o co chodzi, to zobaczcie na rozdzielczość na kanale. Otwórzcie sobie taką zębatkę i zobaczcie, jaką macie rozdzielczość. 1440p, czyli 2K. Tak, 2K mamy na kanale. I zobaczcie teraz. Biegam po lesie. Nie ma żadnej pikselozy. Nie ma żadnej pikselozy. I wcale nie kupowałem nowego monitora, wcale nie kupowałem nowego komputera. A mamy 2K. Jak to się stało? Po live'ie. Wczorajszym w sumie. Dzisiejszym. Wczorajszym. Nie wiem, kiedy wrzucę. Odezwał się do mnie widz. Oluś, jest możliwość skalowania w OBS-ie obrazu. A Oluś 3 lata oczywiście jest dobrym streamerem i nie wiedział o tym. <clears throat> No i nie wiedziałem, że jest coś takiego jak skalowanie obrazu. Przeskalowałem ten obraz. Ale ci zimno, chłopie, ty. Przeskalowałem ten obraz na 1440p, czyli w 2K z 1080p. Oczywiście wiadomo, zasoby komputera troszeczkę są więcej brane, ale nie są aż takie straszne to zasoby, ilości. I zobaczcie teraz, że biegam sobie po lesie, nie ma żadnej pikselozy, bo jesteśmy w 2K, dostaliśmy nowy kodek. Jeżeli sobie wejdziecie na moje poprzednie live'y, na przykład poprzednie moje filmiki, kliknijcie sobie prawym, statystyki dla nerdów, zobaczcie kodek AC1, coś takiego. A zobaczcie na tym filmie, jaki mamy kodek. Kodek mamy V09 coś tam, V0P9, coś takiego. To jest nowy kodek YouTube'a dla osób, które nagrywają albo live'ują 2K. I to jest ten kodek, który poprawia jakość. I zobaczcie teraz, jaka jest jakość tego materiału. Woo! Będzie testowanko. Jutro zapraszam was na live'iki, pojutrze, po pojutrze. Nowa jakość na kanale. Już teraz. Hej, i 20k tysięcy bitrate'u tam. Musiałem też dać.